Cześć dzieciaki! Zapraszam Was do kolejnych zajęć. Dzisiaj ponownie wyruszymy na wieś, jednak tym razem pojedziemy, popłyniemy, polecimy i pobiegniemy. Jesteście gotowi? To chodźcie!
Pięknie!
Jadę, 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 o! Jadę, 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 co? Jadę, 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 gdzie? Jadę, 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 zatrzymuję się. Lecę, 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 o! Lecę, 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 co? Lecę, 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 gdzie? Lecę, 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 zatrzymuję się. Płynę, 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 o! Płynę, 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 co? Płynę, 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 gdzie? Płynę, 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 zatrzymuję się. Biegnę, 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 o! Biegnę, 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 co? Biegnę, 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 gdzie? Biegnę, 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 zatrzymuję się. Idę, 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 o! Idę, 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 co? Idę, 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 gdzie? Idę, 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 zatrzymuję się. Jadę, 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 o! Jadę, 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 co? Jadę, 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 gdzie? Jadę, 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 Zatrzymuję się. Lecę, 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 o! Lecę, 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 co? Lecę, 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 gdzie? Lecę, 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 zatrzymuję się. Płynę, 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 o! Płynę, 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 co? Płynę, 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 gdzie? Płynę, płynę.
Okej, skoro dotarliśmy już na miejsce, mam dla Was krótką rymowankę o jednym ze zwierzaków, które mieszkają na wsi. Posłuchajcie. Jestem ciekawa, czy uda Wam się odgadnąć, jakie słowo powinno być na końcu. Chcecie usłyszeć? Tak? To siadamy wygodnie. Otwieramy uszy. Cyk, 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 cyk. I słuchamy. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż... Jeszcze raz przeczytam. Słuchamy. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż... Strach! Dokładnie! Posłuchajcie, może spróbujemy nauczyć się tego krótkiego wierszyka? Okej, to ja będę mówiła pierwsza, a Wy po mnie powtarzacie. Gotowi? Zaczynamy. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż strach. Jeszcze raz. Szary kotek wszedł na dach, teraz wy. Tak wysoko, że aż strach. Dobrze, super. Spróbujemy teraz razem powiedzieć. Dobrze, to zaczynamy na 3, 4. 3, 4. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż strach. Teraz cichutko. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż strach. Teraz bardzo głośno. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż strach. Super, a pokażcie mi, jak mogą kotki wchodzić do góry na dach? Łapki do góry, tak? Dobrze, tak łapki będą szły.
Ok, spróbujemy teraz wchodzić na dach tak samo jak kotek. To uwaga, zaczynamy od samego dołu i mówimy wierszyk. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż strach. Jeszcze raz. Szary kotek wszedł na dach tak wysoko, że aż strach. Super! Świetnie! Powiedzcie mi, jakie słowa zapamiętaliście? Jaki był kotek? Spróbujmy podzielić słowo szary na sylaby. Szary. Dobrze, uwaga, teraz Wam dam zagadkę. Ciekawe, czy odgadniecie, o jakim słowie myślę, jakie słowo mówię. Kotek. Tak, dobrze, kotek. Uwaga, kolejna zagadka. Pazury. Tak, to są pazury. Uwaga, teraz bardzo trudne. K, O, T. K, O, T. K, O, T. Tak, to słowo kot. Super. Dobrze, mam teraz dla Was zadanie. Spróbujcie podzielić na sylaby słowo dach, słowo komin i uwaga, słowo drabina. Dobrze, mam dla Was drugą zagadkę. Otwórzcie szeroko oczy i słuchajcie.
Spójrzcie na obrazki. Jakie widzicie zwierzęta? Po lewej stronie na górze jest krowa, niżej kogut, bocian i świnia. Przeczytam Wam zagadkę o jednym z tych zwierzaków. Posłuchajcie jej i spróbujcie odgadnąć, o kim mowa. Otwieramy uszy, cyk, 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 i słuchamy. Każdy kojarzy ją z korytem. To zwierzę urocze, spokojne i skryte, różowe i czyste, a gdy spojrzysz na nie, powita cię zawsze uprzejmym chrupaniem. Co to jest za zwierzę? Tak, to świnka!
Świetnie sobie poradziliście z tą zagadką. Skoro już wiemy, jakie zwierzę dzisiaj poznamy, dlatego zapraszam Was do krótkiego filmiku o śwince. Poznamy kilka ważnych informacji o niej. Dlatego usiądźcie wygodnie, zawiążcie nóżki, oglądajcie i słuchajcie.
Jak widzicie, świnie to niewysokie stworzenia, ale o dużej masie. Dorosła świnia może ważyć aż 350 kg. Idźcie teraz do swojej wagi. Wejdźcie na nią i sprawdźcie, ile ważycie wy i wasi rodzice. Pomyślcie, kto waży więcej, wy czy świnka? Jak już zauważyliście, świnia ma olbrzymi nos i 4 łapy, które nazywamy raciczkami. Raciczki to stopy i dłonie. Świnia może urodzić aż do 8 młodych, małych świnek. Pamiętajmy, że mama świnka to maciora, a tata świnka to knur. Jeśli mielibyśmy policzyć, ile jedna świnka pije wody dziennie, musielibyśmy nazbierać 4 duże pudełka zabawek. Oznacza to, że dziennie jedna świnia pije około 14 litrów wody. Świnie jedzą paszę. To mieszanka spożywcza wysoce wartościowa, która daje im energię i pozwala przybrać na wadze.
Dobrze, moi kochani, poznaliśmy już troszeczkę życie naszych świnek, dlatego może wykonamy dzisiaj dla nich paszę. Kto pamięta, co to jest pasza? Tak, to jest ich jedzenie, dlatego potrzebujemy ziemniaków rozgotowanych, ugotowanych, rozgotowanych na parze. Ważne, że ziemniaki nie surowe. Potrzebujemy ziarenek oraz nasion strączkowych. Przynieście wszystko szybciutko i zaraz pokażę Wam, co dalej robimy. Dobrze, kochani, skoro wiemy już, co nam się przyda do stworzenia paszy dla zwierząt, musimy teraz te wszystkie elementy ze sobą zmieszać. Zacznijmy najpierw od ziemniaków. Trzeba je utłuc. Dlatego bierzemy tłuczek lub widelec, jeśli tłuczka nie mamy. I próbujemy ubić ziemniaki. O, do tego trzeba bardzo dużo siły.
Później już idzie coraz łatwiej. O. I tłuczemy dalej. Kiedy utłuczemy już ziemniaki, możemy zacząć mieszać wszystkie elementy naszymi rączkami. Dobrze. Zobaczmy, jaka jest konsystencja. Pachną przepięknie. Dobrze. Wsypujemy teraz ziarno. I to, co ja tutaj przygotowałam, miękką fasolkę. Ja sobie utłuczę. Kochani, przyda nam się jeszcze troszeczkę wody, prawda? Zobaczę. O, niestety ja już wypiłam całą wodę. Może poprosimy za chwilę tutaj kamerzystę, żeby przyniósł wodę. Panie kamerzysto, przyniesie pan wody? O, dziękujemy bardzo. Poczekamy chwileczkę. To widzicie, każdemu zdarzy się czasem zapomnieć o jednym składniku, prawda? Ale to nic. O, dziękuję. Dolewamy odrobinę wody. I możemy już wymieszać ręką. Najważniejsze, aby taka pasza była syta. Dlatego dodajemy wszystkie składniki, które są wysoce wartościowe. Mają dużo białka. Uwaga. Nasza domowa pasza jest już wykonana. Teraz możecie ją sprawdzić, podotykać, pobawić się nią, powąchać. Rzecz najważniejsza. Wykonaną paszę możecie włożyć do lodówki lub zamrozić, ponieważ w poniedziałek proszę Was, abyście przynieśli paszę do przedszkola, a ja zaniosę ją dla wygłodniałych świnek. Chcecie swoją paszę podarować zwierzętom? Tak myślałam, dlatego postarajcie się dokładnie. Pougniatajcie mocno, żeby świnki były zadowolone.
Cześć! Przygotowałam dla Was krótką zabawę. Poszukajcie w swojej wyprawce rysunku świnki. Jeśli dobrze i uważnie oglądaliście film, zauważyliście pewnie, że każda świnka ma ogonek, prawda? Przypatrzcie się teraz na swój obrazek. Czy nasza świnka ma ogon? Nie, nie ma. No właśnie, musimy jej przyczepić ogon, ale to nie będzie takie łatwe, jak Wam się wydaje. Przygotujcie kawałek różowej bibuły, może być też różowa kartka. A na niej możecie przykleić plastelinę, taśmę dwustronną, może nawet klej. I postaramy się ozdobić naszą świnkę w ogonek. Ale nie, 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 nie będzie tak prosto. Musimy zakryć oczy. Ustawcie się w odległości metra od powieszonego rysunku i spróbujcie przyczepić ogonek naszej śwince. Jestem ciekawa, jak Wam wyjdzie to zadanie. Możecie również poprosić swoich rodziców lub osobę dorosłą, aby również spróbowała wykonać tę zabawę. Uwaga, teraz ja spróbuję. Udało się? O nie, gdzie ona ma ogon? Jeszcze raz. Tutaj? Tutaj? Może tam? Tutaj? O nie, znowu mi się nie udało, zakryłam jej oko. Jestem ciekawa, jak Wam pójdzie to zadanie. A teraz posłuchajcie, mam dla Was ostatnią zabawę. Powiedzcie mi, gdzie mieszka świnka? Jak się nazywa jej domek? Tak, to jest chlewik. Dzisiaj chciałabym, abyście w swoich domach również stworzyli mały chlewik dla świnki. Jak to zrobić? Za chwilę Wam pokażę. Chodźcie! Dobrze, kochani, właśnie stworzyłam prowizoryczny chlewik, w którym znajduje się pasza dla naszych zwierzaków, ziemniaczki, czyli składniki paszy i oczywiście ziemia. Wy również możecie stworzyć taką samą ścieżkę sensoryczną. Możecie ewentualnie dodać jeszcze do naszej ziemi też trochę wody, aby stworzyć błoto. Ja w tym wypadku użyłam, aby nie pobrudzić podłogi, folii stretch, ale Wy równie dobrze możecie rozłożyć ręcznik, stary koc, a może macie jakąś plandekę lub macie pudełka po butach, w których możecie powkładać poszczególne elementy i przejść naszą drogę stopa za stopą. Jeśli macie też możliwość, możecie później się pobawić i mieszać te wszystkie elementy ze sobą.
Chcecie się teraz ze mną przejść? To chodźcie!
Dobrze, kochani, naszą paszę musiałam wyjąć, bo miałam trochę za mały pojemnik. Wy nie musicie jej wykładać. Oczywiście ta pasza zostanie jeszcze przeznaczona dla naszych zwierzątek. Trochę jej zostało. Dobrze, chodźcie. O, ale miękkie. Uwaga na ziemniaki. Lepiej, żeby tu ktoś was trzymał za rękę. Fasola. Ziarenka. I ziemia. Pamiętajcie, by na końcu waszej drogi był ręcznik dla was i woda. Do zobaczenia!